Chciałam tylko oddać panu rysunek.
Nie podobał ci się?
Skąd? Jest super! Dawno, dawno temu żył sobie mały książę, który mieszkał na planecie niewiele większej od niego samego.
Dobrze pamiętam tę książkę i darzę ją dużym sentymentem.
Mały Książę jest dla mnie takim momentem, w którym jako dziecko odkrywałem filozofię.
Te wszystkie piękne mm, cytaty, które tam się pojawiały, e, zostaną mi w głowie na, na długo.
W zależności od tego, ile mamy lat, ta książka inaczej na nas działa i jakby ona wzrusza przede wszystkim i jest taką opowieścią powodującą bicie serca.
To jest jedna z najważniejszych książek mojego dzieciństwa. Nawet nie dzieciństwa, a takiego, takiego wczesnego okresu dojrzewania w dzieciństwie nie bardzo ją jeszcze kumałem.
Każdy ma jakieś piękne wspomnienia, bo to po prostu dotyka emocjonalnie duszy.
To dla mnie wyróżnienie. Wziąć udział w takiej ekranizacji i jeszcze zrobionej w takiej jakości.
Film jest y, przepiękny.
Widać, że producenci nie szczędzili grosza.
Za tą animacją stoją twórcy takich przebojów kinowych jak Shrek czy Kung Fu Panda. Ekipa, która gwarantuje najwyższy poziom i jakość.
Ja jestem przekonany, że rodzice na pewno zabiorą dzieci do kina.
To jest film dla całych rodzin.
Rodzice, oglądając film, cofną się pewnie trochę w czasie i, i odkryją sobie na nowo to małe dziecko z nad książki.
Każdy dorosły, który pójdzie na ten film, nie będzie rozczarowany, tylko będzie miał takie poczucie, o, to jest to, co ja pamiętam, to jest coś z mojego dzieciństwa.
Będzie powrotem do dzieciństwa, umiejętności zachwycania się prostymi rzeczami.
Dzieciaki na pewno nie będą się nudzić, ale z drugiej strony wydaje mi się, że zapamiętają te ważne sprawy, które tam są poruszane.
To lekcja, co to jest relacja, co to jest emocja, co to jest świadomość, co to jest odpowiedzialność.
To jest taka baza do bardzo ciekawej dyskusji z młodym widzem.
Ten film będzie wam towarzyszył długo, przez wiele lat, jeśli jesteście młodymi widzami. Będzie towarzyszył wam do końca, jeśli jesteście starszymi widzami. Każdy z was znajdzie w nim coś, co go wzruszy, coś, co odkryje dla siebie i coś, co być może najważniejsze, będzie chciał przekazać innym.
Mały Książę w kinach.